Dobry, witam się z Wami w piątek, weekendu początek, a jest to fajny weekend, dlatego że zabieramy Was w super miejsce i zaczynamy tego vloga. Zapraszam do oglądania. Dobra, a zanim Was zabierzemy w to super miejsce, to jeszcze kilka słów wstępu. E, jesteśmy jeszcze w domu, e, dlatego że planowany wyjazd jest około godziny czternastej, e, bo Przemek jeszcze jest w pracy. E, I tak, to jest właśnie ta kolejna część naszego Dnia Dziecka, bo w poprzednim filmiku Wam wspominałam, że e, będzie jakby kolejna część <clears throat> i właśnie e, tą niespodzianką jest wyjazd. Jest to w ramach Dnia Dziecka, dzieci o tym wiedzą, a, a jest to z lekkim opóźnieniem ze względu na to, że w ten weekend, kiedy przypadał Dzień Dziecka, to nie było już wolnych terminów w hotelu. Wyjeżdżamy na cały weekend, będziemy tam dwie noce, także wszystko Wam pokażę. Tymczasem kończę pakowanie. Tutaj jest taka duża torba, w którą jestem spakowana ja i Przemek. I, i dołożę tylko kosmetyczkę. Chciałam Wam tylko pokazać tak na szybko, że biorę takie mini produkty. O, szampon do włosów, bo to jest taki, wiecie, na weekend. Malutki żel do higieny intymnej, maleńka odżywka do włosów. Tak z grubsza Wam tylko pokażę. Pianka do pod prysznic dla Julcia, do mycia. Maleńka pasta do zębów dla Juliana. Dla Stasiu ma swoją u siebie w torbie, w walizce. Taka maleńka mgiełka, żeby się odświeżyć do ciała. To jest zapachowa, taka zamiast perfum, żeby nie brać perfum na przykład w szklanych opakowaniach. Malutki żel do mycia twarzy i takie wszystkie właśnie, i antyperspirant. Także wszystko w takiej pomniejszonej wersji. Żel pod prysznic. I to jest nasza kosmetyczka, taka dla wszystkich praktycznie. Osobno mam spakowane preparaty takie, wiecie, na słońce z filtrem i preparaty na komary, kleszcze, owady wszelkiego rodzaju i przed, już po ukąszeniu dla złagodzenia maści, <laughs> także i lekarstwa mam też osobno spakowane. No i tak, z grubsza jesteśmy spakowani. Spakowaliśmy się właśnie w tą torbę, ja z Przemkiem. Dzieci mają walizkę razem. Połowa walizki są rzeczy Stasia, połowa, druga połowa walizki są rzeczy Juliana. Mamy do tego torbę z zabawkami do piaskownicy.
No i chyba wszystko. A, jeszcze mamy plecak. Plecak taki, za chwilę Wam pokażę, już go kiedyś pokazywałam chyba. E, właśnie z przyborami dla Julcia, w którym są takie, wiecie, kilka pieluszek, e, jakieś tam przekąski, mm, będzie butelka z piciem, takie, żeby mieć pod ręką i jak będziemy szli sobie tam na wycieczkę czy coś, to żeby ten plecak zawsze mieć ze sobą. To właśnie jest ten plecak, taki mamowy, że tak powiem. E, mamy tutaj jakieś przekąski. Już nie będę wszystkiego wyjmować, tylko to jedzenie. I tak, mamy pampersiki, mamy mokre chusteczki, śliniak, mus owocowy dla Julcia, pielucha tetrowa i pielucha flanelowa, taka, żeby podłożyć, jak go gdzieś będę przewijać, a tetrowa, no jak będę go karmić piersią. Mam tutaj coś do poczytania do samochodu. Tutaj chrupeczki, tu są właśnie fajne takie, widzicie, przegródki, wszystko. Tu po bokach są jeszcze, tego nie widać, bo teraz jest zapakowany, ale są takie jeszcze dodatkowe przegródki właśnie, żeby wstawić butelkę i ona się nie rusza, nie wylewa. No i tutaj jeszcze jest mała kieszonka, w której też jest taka o, z takiej jakby wodoodpornej folii, no znaczy folia wodoodporna jest, ale no to nie jest folia, ale taki, takie coś sztywniejsze. I że jak na przykład się czymś poleje, zamoczy dziecko, to można tutaj włożyć i właśnie, żeby nie było, nic innego się nie zamoczyło. I tu są jeszcze dwie takie przegródki, że tu można jakieś jedzonko też włożyć. Także taki plecak jedzie z nami. I tak, mamy godzinę dwunastą trzydzieści prawie. Ja zaraz idę wysuszyć włosy, bo przed chwilą jeszcze brałam prysznic, ale mm, czekamy na jedzenie, bo już dzisiaj nic nie gotuję. Zamówiliśmy jedzenie. E, około trzynastej mają nam dowieść, zjemy i tak naprawdę chyba e, trzynasta po trzynastej Przemek wyjdzie z pracy, przyjeżdża po nas i pakujemy się. E, walizka dzieci już jest w samochodzie, bo rano e, Przemek zniósł. E, została nam tylko ta torba nasza i plecak. I to by było na tyle. Także pampersy już też są, e, paczka w samochodzie. Także myślę, że szybko się wyszykujemy. A jeszcze właśnie słowem wyjaśnienia, co z naszym kotem. Kot miał w pierwszej wersji jechać z nami, nawet, bo w hotelu są akceptowane zwierzęta za dodatkową opłatą i ja tą opłatę już dokonałam i było zarezerwowane miejsce dla naszej Ramonki w hotelu. Ale później przemyśleliśmy sprawę, ponieważ w niedzielę o godzinie jedenastej musimy opuścić hotel, kończy nam się doba hotelowa. No i Jeżeli będzie pogoda, to chcielibyśmy zostać tam jakby do popołudnia bądź wieczora, bo jest tam dużo atrakcji, żeby dzieci jeszcze sobie przez cały dzień skorzystały. I właśnie przez to, że musimy o jedenastej opuścić hotel, nie mielibyśmy co zrobić z kotem, a no wiadomo, nie możemy go zamknąć w samochodzie, tak? Także yy, anulowałam rezerwację Ramonki i wczoraj, yy, mówiłam Wam nawet na Instagramie, zawiozłam ją do moich rodziców. Będzie tam przez kilka dni, ponieważ my w niedzielę wracamy, ale początek przyszłego tygodnia mamy tak napięty, yy, ponieważ w poniedziałek Stasiu ma po południu trening, trzeba go zawieźć. Yy, We wtorek mamy też ważne spotkanie, na które musimy jechać. Yy, I yy, dopiero w środę po nią pojadę, ponieważ to jest godzina drogi, a z racji na to spotkanie i trening, no nie będę mogła jechać, a nie będę już jechała wieczorem, wiecie, o dwudziestej, tylko tak o siedemnastej bym chciała wyjechać, więc w środę po nią pojadę. No i tak, Ramonka jest w dobrych rękach, rodzice się ucieszyli, <laughs> że ją mają trochę. Ona też jest u kogoś, kogo zna, zna mieszkanie moich rodziców, bo jeździła tam z nami, także myślę, że czuje się w miarę swobodnie. Wiadomo, na pewno nie tak jak u siebie, ale jest ok. Wczoraj jak ją zawiozłam, to sobie już wyszła z transportera od razu, jadła, także chyba jakoś bardzo zestresowana nie była. Kąty wszystkie obeszła, bo je zna, także jest ok. Eee, takim to sposobem ona jest w dobrych rękach, a my ze spokojną głową możemy dzisiaj wyruszyć w drogę.
Dojechaliśmy. Korki były niesamowite, także jesteśmy już w hotelu. Panowie poszli już na dół, a ja zrobiłam szybki room tour. No to wchodzimy do pokoju. Czekajcie. Zapalę tylko światło. O. I tak, jak wchodzimy, ja się cofnę troszeczkę. Tutaj po lewej stronie od razu mamy łazienkę. Są ręczniczki. Proszę bardzo, prysznic, toaleta, umywalka i ja. <laughs> O, jeszcze tutaj y, taka ciekawostka, fajnie, bo jest tak, jest płyn do dezynfekcji, są mydełka i są jakieś kosmetyki. O, żel pod prysznic y, i szampon do włosów. I jest y, suszarka do włosów, także fajnie. Także taką mamy łazieneczkę. Na wprost mamy mm, y, szafę z lustrem. No i szafa jak to szafa, jest kocyk. Także oto tak wszystko się prezentuje i ja. <laughs> Dalej mamy stoliczek z lampką. Tutaj czekała na nas woda mineralna. Są stołeczki, nasza torba. Mamy telewizor, łóżko, szafka nocna, szafka nocna, drugie łóżko, obraz i mamy e, od razu... A, czekajcie, bo firanka jest taka długa, długa, długa. Ale o, mamy um, widok z okna y, na las. Także tak miło. Y, I teraz, jak jesteśmy tutaj w tym pokoju, do którego sobie weszliśmy, to <clears throat> jak są te nasze łóżka, to mamy za chwilę tutaj w lewo drugi pokój. I jest to pokój dzieci. <clears throat> Jest łóżko jedno, szafka nocna, stołeczek. Eee, dalej tutaj mamy okno, drugie łóżko.
Szafka nocna i komoda. Także taki mamy e, standard. Jest bardzo fajnie, podoba nam się, jesteśmy zadowoleni, e, a dzieciaki to w ogóle e, są pod ogromnym <laughs> wrażeniem, e, się cieszą bardzo. Ale ja Wam jeszcze nie powiedziałam, gdzie my przyjechaliśmy, także e, chciałam Wam e, to powiedzieć. E, jesteśmy pod Warszawą, właściwie to e, ciężko to nazwać. Jesteśmy w parku rozrywki Julinek. E, Julinek pod Warszawą e, i koło Leszno koło Warszawy. E, no, adres jest taki dość, e, dość e, taki, no, pff, ciężko stwierdzić. Jest to Julinek, park rozrywki Julinek, ale Leszno koło Warszawy, natomiast sama miejscowość też jest Julinek. Także jest to dosyć blisko od Łodzi, ale staliśmy w mega korkach, po prostu strasznie było <laughs> tutaj dojechać dzisiaj. W każdym bądź razie panowie moi już zeszli na dół, bo idziemy zrobić takie rozeznanie po całym tym parku rozrywki. Na jakieś lody pewnie musimy obczaić gdzieś, gdzie, co, gdzie zjemy kolację. A jutro czeka nas moc atrakcji, także jeszcze Wam trochę na zewnątrz dzisiaj nagram, jak będziemy tam oglądać i, i wszystko pokażę. A w kolejnych dniach pozostałe atrakcje będę również nagrywać. Ok, jesteśmy już na zewnątrz. Ja nie wzięłam okularów przeciwsłonecznych z domu. Za mną, widzicie, jest miejsce na ognisko, z którego my jutro będziemy korzystali, bo mamy wykupioną taką opcję y, ogniskową. I zaraz Wam pokażę y, cały teren. A zobaczcie, jak jest pięknie i zielono. Wszędzie zieleń. Tutaj są takie altanki, stoliki i właśnie to miejsce ogniskowe. Tutaj już patyczki na kiełbaski są przyszykowane. Tam jest dalej, ja Wam przybliżę, plac zabaw taki malu- dla małych dzieci. Tutaj moje dzieci już biegające i szczęśliwe. Juluś! Julcio! A kuku! <laughs> W piłę gramy? Puch. I teraz tak. Tutaj jest takie boisko. Są y, bramki. Takie mini bramki dla dzieci.
Wszędzie dookoła jest las, a tam jest właśnie park rozrywki Julinek i tam pójdziemy zobaczyć co i jak. W niedzielę będziemy bardzo intensywnie korzystać z tego parku, a dzisiaj idziemy zrobić takie rozeznanie, może tam się na czymś dzieciaki przyjadą. Natomiast w niedzielę planujemy spędzić tam cały dzień. Mają dzieci i my wykupione <clears throat> bilety open na cały park rozrywki i na całe wesołe miasteczko mogą korzystać do oporu. A tam jeszcze jest pełno zieleni. Jest tu ogromny teren. I Stasio. No i wchodzimy do parku Julinka. E, idziemy zobaczyć, co gdzie jest, żebyśmy później sobie mogli korzystać. E, dzisiaj pewnie są jakieś ograniczone te atrakcje. Juluś, chodź, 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 chodź. Chodź, idziemy. Chodź. Ale e, idziemy zobaczyć, jest wesołe miasteczko e, i zobaczymy, czy tutaj są jakieś restauracje też. No i... O! No i pokażemy Wam przy okazji co i jak. A dzisiaj, z tego co wiem, jest jakiś chyba pokaz cyrkowy, także pewnie się na niego załapiemy. O, tam już widzę, jest wesołe miasteczko. Tam, słuchajcie, jest mini golf. Tu jest super ekstra duży plac zabaw e, i moi panowie. E, powiem wam, że fajne są atrakcje. W ogóle wszystkie atrakcje są dzisiaj zamknięte, bo szykują się na weekend. Od jutra, od godziny dziesiątej wszystko będzie działało. Więc dzisiaj sobie spędzimy taki dzień na dworze właśnie fajny. O, jest mega, tutaj fajnie. Dużo dla dzieciaków. A tutaj zobaczcie ten mini golf. Podejdę pokazać wam. Patrzcie, dla dzieci jakie są. No super, po prostu super. O, tutaj już się Stasio wspina. Także dzisiaj korzystamy z wszystkich dobrodziejstw. Takich niezorganizowanych.
Uwaga. Poszedł.
Juluś, a na czym ty tak grasz? Jejku, jak to dzwoni. Julcio. <laughs> Obeszliśmy dookoła e, teren. Jest super plac zabaw, e, co mogliście zobaczyć. E, po drugiej stronie jest wesołe miasteczko, jest ścianka wspinaczkowa, ale te takie właśnie mm, zorganizowane rzeczy są dzisiaj nieczynne, od jutra będą otwarte, tak samo restauracje. I teraz wracamy do hotelu, bo w hotelu mamy wykupione śniadania, a idziemy się dowiedzieć, czy możemy sobie tam kupić kolację, bo śniadania mamy w pakiecie z noclegiem. I idziemy zapytać właśnie, bo jeżeli będzie można sobie tam kupić kolację, to kupimy i zjemy na miejscu, a jeżeli nie, to musimy gdzieś jechać do jakiegoś okolicznego miasteczka na jakieś jedzonko. Także zobaczymy. Tam jest taki jeszcze ogromny teren i takie chmurki nad nami. Ciekawe, czy wieczorem w nocy deszczyk popada. Miejmy nadzieję, że tak, ale żeby jutro nie padało, bo my na jutro mamy zaplanowane dużo atrakcji, także oby pogoda nam dopisała. O, chyba zaczyna grzmieć, więc mhm, spotka nas chyba tutaj burza. <laughs> Fajnie, dodatkowa atrakcja. A moi panowie, o, tam pan rozpala ognisko, ale my jutro przyjdziemy na ognisko. A tutaj moi panowie szaleją, jeszcze oni za piłką cały czas biegają. Są nie do zmęczenia. O, i Julcio jak tu biegnie, <laughs> patrzcie. Tam Stasiu. No dobra, moi drodzy, kończę tego vloga dzisiejszego, bo idziemy zrobić rozeznanie, co z tą kolacją. E, <laughs> Cały czas idziemy. Pff, muszki jakieś. Także ja się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie, a jutro od rana nagrywam dalej.